Organizowana przez Fundację Inicjatyw Młodzieżowych Akademia Liderów Rzeczypospolitej to projekt, który dzięki wypracowanej przez wiele lat renomie gromadzi ambitnych młodych ludzi, studentów bardzo różnorodnych kierunków z całej Polski oraz doskonale wykształconych prelegentów, dzięki czemu uczestnicząc w tym projekcie można nawiązać bardzo cenne znajomości.
Szanowni Państwo, Fundacja Inicjatyw Młodzieżowych organizuje wspaniały i jedyny niepowtarzalny projekt w Rzeczpospolitej Polskiej Akademia Liderów Rzeczpospolitej pod hasłem Odkryj w sobie lidera. Aby móc udać się na letnią szkołę Akademii Liderów, trzeba być uczestnikiem pierwszego i drugiego etapu szkolenia.
Akademia Liderów Rzeczypospolitej organizowana przez Fundację Inicjatyw Młodzieżowych jest to program szkoleniowy, który jest świetną inicjatywą oraz szansą dla młodych osób pragnących poszerzyć swoją wiedzę z zakresu ekonomii, wiedzy o społeczeństwie, a także zarządzania projektami.
Cały projekt Akademii Liderów Rzeczypospolitej pozwala młodym, ambitnym ludziom spotkać się i w takim wyrafinowanym dosyć gronie zyskiwać cenną wiedzę, która będzie przydatna w przyszłości w budowaniu kariery własnej, ale też prowadzeniu, byciu liderem społeczności lokalnych.
Jest to bardzo ciekawy projekt z tego względu, że mamy do czynienia z rewelacyjnymi wykładowcami świata polityki, biznesu i mediów. Myślę, że każdy z Was powinien dołączyć, jeśli oczywiście się interesujecie takimi rzeczami, właśnie polityką, biznesem i światem mediów, do tego projektu.
Była to świetna przygoda i kopalnia inspiracji, więc jeśli jeszcze się wahacie, czy dołączyć do tego projektu, serdecznie Was zapraszam.